Subskrybujcie nasz kanał.
Cześć, witajcie. Rozpoczynamy kolejny dzień zmagań. Tak jak widzieliście w ostatnim filmie, mamy zamontowany tymczasowo przedni W O M. Dzisiaj z moim pomocnikiem działamy, a będziemy za chwilkę wrzucać skrzynię. E, tak jak mówiłem Wam, na razie wrzucamy ją tymczasowo. Czekamy jeszcze na tylny most, więc, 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 więc przygotujemy się już pomalutku do tego tematu. Tylny most będziemy nagrywać, jak w całości będziemy go składać. Może nawet uda się jeszcze to zrobić w tym odcinku. I zobaczycie w końcu ciągnik. Zresztą ja też zobaczę w końcu po raz pierwszy nasz ciągnik na czterech kołach. No i dobra, podjechane, ciągnik rośnie, skrzynia. Będziemy mogli zaraz, jak skręcimy sobie to do kupy, będziemy mogli mierzyć wał, zobaczyć, jak to będzie już wychodziło. Wymierzymy, spróbujemy dokupić, jeżeli nie, to będziemy przerabiać, osłona. No i co? I czekamy na tył. Czekamy na tył, zobaczymy. W naszych odcinkach czas trochę szybciej płynie, może się uda. Ok, skrzynię mamy przykręconą, mamy już odpowiednie śruby. Oczywiście to jest tymczasówka na chwilę obecną. Tak wygląda przykrywa, czyli dekiel odnośnie skrzyni biegów z wyjściem właśnie pod biegi z prawej strony, że nie będziemy mieli już biegów ani na środku, ani przy kolumnie kierowniczej. <clears throat> Ja już teraz zabrałem się za przystawkę. Mamy taką przystaweczkę. To jest nasza przystawka do Zetora. Jest to oryginalny od Zetora, nie do Zetora, do Zduntraka, nie od, a nie do Zetora. Oryginał zetorowski pod most Carraro. I teraz tak. E, kupiłem sobie wał oryginalny zetorowski, ten taki właśnie tej grubej rurze. Natomiast okazało się, że mamy różnicę tutaj. To jest złączka zetorowska, a to jest z case'a. Różnica na pierwszy rzut oka praktycznie niewidoczna, natomiast tu jest troszeczkę, troszeczkę szerzej. No to co? Stwierdziłem, że trzeba to zawieźć do Tomka. Tomek zawsze coś wymyśli. No i wymyślił chyba lepszą opcję, a mianowicie zrobił nam cały nowy wał, który na pewno jest zdecydowanie solidniejszą konstrukcją.
Z tego względu, że mamy hartowane końcóweczki, mamy pełny pręt i będziemy mogli wykonać sobie podporę wału na łożysku. To też nam znacząco wpłynie na e, trwałość podzespołu, więc, więc Tomek jak zwykle stanął na wysokości zadania. Wykonanie jest naprawdę świetne, dopasowanie jest super, także gdyby ktoś miał potrzebę dorobić wał, walcie śmiało, na pewno będziecie mieli to zrobione jeszcze lepiej jak w oryginale. Ja zabieram się za montowanie e, przystawki mostu. Zaraz sobie założymy wał, e, nasuniemy łożysko, no i będziemy coś tworzyć z podstawą, e, z podpo-, z, no tak, dokładnie, z podstawą podpory. Tutaj będziemy ją mocować, trzeba będzie wywiercić dwa otwory i w tym miejscu, no tak w miarę na środku, no, powinna wyjść i będziemy za chwilę wykonywać podporę. A, no i tutaj oczywiście leży już osłona, leży już osłona wału, którą też będziemy musieli delikatnie zmodyfikować, ale nie powinno to też stanowić dla nas jakiegoś większego wyzwania. Przystawka wisi. Zostało nam już tylko przykręcić śruby. Zobaczymy, czy nie będą za długie.
Tata, masz wszystkie narzędzia.
O, mój pomocnik narzędzia znosi. Zaraz zobaczymy. Ale nie kładź, nie kładź Jasiu na tym, na kratce, bo powpadają do środka.
A tu położę.
Dobra. Połóż tu. Zobaczymy, czy nie będą za długie delikatnie, bo chyba były troszeczkę przydługie. No tak, musimy delikatnie je przyciąć.
Będzie już zabierał, już będę, to kiedy będzie zadawał silnik?
Słucham. No jeszcze do silnika troszkę zostało nam czasu, bo jeszcze nie mamy silnika teraz.
Tak?
Jeszcze nie mamy silnika.
A gdzie on jest? To, to tam już stał?
U pana na szlifierni. Dobra, ja idę sobie skracam śruby i za chwilę się widzimy. Dobra, mamy drugie podejście, śrubki skrócone około pół centymetra. Eee, teraz tak, podkładka i podkładka. Zobaczymy, czy tym razem się uda. Wszystko?
To chyba też tam to chyba coś zostało.
To nic.
Ale to tego to klucz.
Klucz?
Tak.
Zbieraj tamte klucze z wejścia.
I jak będzie chodził do nas, to się posilni, nie?
Mhm. No i dobra. Tym razem mamy ok.
Jedna, druga. O, słońce nam będzie trochę przeszkadzać, błysnęło dzisiaj po tygodniu padania, aczkolwiek codziennie jakoś w miarę ta pogoda raz pada, raz świeci. Dobra, przednich na razie nie wkręcam, ze względu na to, że będziemy musieli jeszcze pod to osłonę przykręcić, ale już możemy w tej chwili założyć wał. Zrobimy wał, założymy łożysko, osłonę łożyska, no i będziemy pomału pasować sobie e, podporę. Powiem Wam tak, nie wiem jakim cudem, ale to cholerstwo się zosiowało normalnie. Muszę teraz sobie tylko ustawić wał i normalnie pasuje. Nie spodziewałem się tego. Byłem raczej przekonany, że będę musiał gdzieś coś dokładać, gdzieś coś odejmować, a tymczasem tu wszystko pasuje. Kurde, szok. Spójrzmy, czy się zejdzie. Normalnie, idealnie się schodzi. Więc co do osi nie ma najmniejszych zastrzeżeń. Gdyby było krzywo, to gdzieś by nam zostawało górą bądź dołem. Dobra, ja przykręcam. Później na koniec zostanie nam jeszcze tylko zrobienie tutaj delikatnych otworków, żeby skręcić śrubami. Nie robiliśmy pełnej fasoli, czyli pełnego podcięcia, ze względu na to, że raz, żeby go troszeczkę tak do końca nie osłabiać, a dwa, że no też nie było wiadomo dokładnie, w którym miejscu nam to jeszcze wyjdzie, ponieważ wał był wymierzany właśnie z tego zetorowskiego. Dobra, skręcam. Dobra, wał przykręcony. I teraz musimy ustawić sobie łożysko w tym miejscu. Damy blachy w tej pozycji. No i teraz musimy dorobić jakiś sporniczek do tego elementu. O, jest to łożysko podporowe z Maseja, chyba z trzydzieści sześćdziesiąt na ten cieńszy wał, trzydzieści pięć milimetrów.
Dobra. Trzeba coś pomierzyć, trzeba coś podocinać, ustawić. Troszeczkę jest bardziej z tyłu, ale to nie ma znaczenia większego w tym momencie. Później trzeba będzie, tak jak mówiłem, wwiercić się tutaj z otworami. Z racji tego, że osłona jest troszeczkę węższa, w Masaju zresztą też jest specjalne wycięcie właśnie na to. No to myślę, że tutaj jak będziemy robić wspornik, zrobimy mu takie uszko i żeby dodatkowo tą osłonę wzmocnić, zrobimy po prostu trzeci punkt przykręcenia osłony na środku, żeby nam to jakoś później niepotrzebnie nie pękało. Udało się znaleźć kawałek fajnej blachy. Czasami tak zwane byle gówno się przyda. Przegiąłem, dogiąłem. Solidna, ładna, czerwona. <laughs> Oczywiście nie pasuje. Dobra, wstępny kształt naszej podpory mam już gotowy. No i teraz trzeba to dokładnie rozmierzyć. Pójdzie teraz to tutaj. Trzeba będzie zrobić otwory. No i teraz najważniejsze, tu się wymierzyć. Wypalić dziurę. I będzie tacunio. Dobra, ja się biorę dalej za przymierzanie elementu. Może uda się jeszcze dzisiaj skończyć. Ok, blachę mamy już w tym momencie powierconą. Tutaj zrobiłem sobie otwory fasolkowe, żeby ewentualnie delikatnie można było, żeby to nie było na sztywno, żeby samodzielnie się e, nam to ustawiło. Ja sobie zaraz to docinam, wypalam półkole i zostanie nam zrobić już tutaj otwory. Ale będziemy musieli sobie podjechać i pożyczyć wiertareczkę magnesową, mag- na magnes, żeby to wszystko fajnie nam wyszło. Mamy wsporniczek. Wyszło to następująco. Chyba całkiem nieźle wygląda. Pomaluje się i będzie fajnie wyglądało. Dobra, ja sobie to zaraz uczepię, bo jedną ręką i tak mi się to nie uda, więc szybko, szybciutko pauzujemy i za moment będziecie wiedzieli, już dokładnie widzieli, jak to będzie wyglądało. I mamy efekt. No jeszcze nie końcowy, bo jeszcze trzeba to przykręcić, ale mniej więcej wygląda to w ten sposób. Podpora wału na łożysku.
I tak właśnie powinno to zostać skonstruowane. Wał jest dosyć długi. No zetorowskie rozwiązanie też nie jest oczywiście złe, bo tam jest zastosowana gruba rura, która, która pewne rzeczy też właśnie eliminuje. Natomiast no jednak to mówię, no podparcie łożyskiem jest to wraz zawsze podparcie łożyskiem. Później tutaj tylko trzeba będzie sobie skręcić e, tymi ampolikami, żeby ustawić już łożysko. Ono jest zawsze zrobione delikatnym luzem, czyli jest przesuwne. Tutaj klinujemy, blokujemy i, i mamy wszystko cacy. E, no i później wiadomo, jak wytniemy osłonę, to będziemy za chwilkę też robić. Później tutaj tylko dospawamy jakieś e, kwadraciki, płaskowniki, nawiercimy otwory w celu właśnie e, dodatkowego przykręcenia osłony w tym miejscu, ze względu na to, że troszeczkę zostanie ona osłabiona tym podcięciem tutaj i żeby z czasem to gdzieś tam nam dodatkowo niepotrzebnie nie pękało, będziemy, będziemy to dodatkowo jeszcze wykonywać. Wiertarka jest. Na szczęście zmieści się pod spód. Spróbujemy to wiercić w tej pozycji. Mam nadzieję, że się uda, żeby już nie demontować tutaj przekładni. Przekręcamy i zostanie nam do dobrą sprawę dokończenie ee, czego? Osłony. Zobaczymy jeszcze, co wyjdzie z osłoną, bo tak prawdę mówiąc trochę mi wychodzi to dziwnie. Najprawdopodobniej trzeba będzie ją rozciąć na pół i zrobić wstawkę, ale to zaraz jeszcze wszystko się w praniu okaże. Maszyna uczepiona. Możemy wiercić jeden otwór, później drugi otwór i gwintujemy. Ten temat będzie skończony. Zostanie nam już do, tylko i wyłącznie do zrobienia ee, osłona. I lecimy drugi.
Otwory zrobione, gotowe. Bierzemy się za gwintowanie. Gwintujemy pierwszy otwór, na razie jedynką z grubnym. Dobra, przeszedł. A później pociągniemy już końcowym. I za chwilę pociągniemy też drugi otwór, żeby tylko ładnie złapał, nie zerwał się, nie skosił się i możemy lecieć. Dobra, nie będę już kręcił gwintowania. Zaraz zrobię analogicznie drugi otwór i będziemy montowali podporę. Ok, gwinty zrobione. Znowu słońce błysnęło. Ładnie się wkręca. Przykręcamy podporę. Zakładamy wał. No i co? No i trzeba będzie jeszcze wyćwiczyć tą osłonę. W sumie to już bardzo mi się jej nie chce. Ale coś zrobię, żeby na niedzielę nagrać dla Was nowy odcinek. Dobra, biorę się, nie ma co gadać za długo. Gotowe. Wszystko wyszło fajnie. Przykręciła się w super. Wał porusza się elegancko. Leciutko. No, tu nam zostanie tylko założyć jeszcze kołeczek. Jeszcze trzeba złączkę przebić. O, w ten sposób. Wbić kołeczek, ale to już nie w tym momencie, bo to nie ma w tej chwili zupełnie, zupełnie sensu. Trochę się zakręciłem. Z tego względu, że to i tak będzie jeszcze demontowane, ze względu na to, że będziemy demontować później jeszcze skrzynię, wiadomo, do, do uzupełnienia tutaj właśnie brakujących kół zębatych, wałków i tego typu rzeczy. Także wygląda to w ten sposób już tak. Myślę, że całkiem to zgrabnie wyszło.
No i bierzemy się za osłonę. Otwór wyciąłem. Jest już wszystko zamontowane. Wyszło to mniej więcej w ten sposób. Tutaj już dodatkowo od razu sobie wykonałem ten wspornik, o którym Wam wcześniej mówiłem. Drugi jeszcze leży. Zaraz go przykręcę po przeciwnej stronie. Dospawamy go. No i wtedy podpora, yy, o Jezu, podpora, osłona będzie naprawdę wykonana w sposób solidny. Myślę, że nie powinna z racji tego właśnie podcięcia nam tutaj pękać ona. A później, no cóż, no tutaj to trochę będziemy mieli zabawę, bo nie mogłem kupić dłuższej podpory, ojejku, podpory, osłony, dłuższej osłony z racji tego, że właśnie u nas jest ta piasta dodatkowa, a nie wał i złączka. Troszeczkę to jest wszystko grubsze. Eee, także poszła sto czterdzieści, nie sto pięćdziesiąt, bo mogłem w zasadzie tą dłuższą właśnie zakupić, ale to nic. No będziemy musieli coś tutaj jeszcze wymyślić, najprawdopodobniej dodatkowo jakąś blachę dorobimy, eee, ale to już chyba, chyba nie dziś. Dzisiaj kończymy to, bo już jest sobota wieczór. Trzeba jeszcze film szybko montować, żeby na jutro był gotowy. Dobra, ja sobie zaraz przykręcam drugą stronę, e, przyspawuję to i tutaj będziemy mieli ten temat praktycznie, e, praktycznie gotowy. Ok, przyspawane. Wyszło to fajnie, solidnie. Także podcięcie osłony właśnie w tym miejscu, żeby zamontować podporę, nie będzie w żaden sposób wpływało na, na to, że, że to się wszystko nam jakoś tam z czasem połamie. No, gdyby, gdyby nie ten element, no na pewno ona by zaraz pękła, gdzieś na środku by pracowała. E, tutaj przód już zostawiam sobie na dzień kolejny, a raczej nie kolejny, bo jutro jest niedziela. Lecę szybko coś skleić Wam, żeby można było zobaczyć efekty ostatnich dwóch tygodni pracy. Oczywiście wiadomo, no, no nie jest to efekt, który e, pracy codziennej, bo to jest tylko i wyłącznie gdzieś tam wieczory, popołudnie, tak jak zresztą widzicie, no zawsze nagrywam to raczej gdzieś tam wieczorami, nocami. E, dobra, wygląda to na dzień dzisiejszy już tak. Myślę, że wyszło całkiem fajnie, całkiem zgrabnie, sensownie. Cały ciągnik na chwilę obecną zaczyna rosnąć.
Niestety skrzynia jeszcze jest pusta, no wiadomo, co mamy, to mamy. Brakuje nam elementów. Na razie walczymy tutaj właśnie z kolegą odnośnie, odnośnie właśnie dorobienia tego wałka reduktora. Jeżeli to zrobimy, no to reduktor będziemy mogli już też uznać praktycznie za skończone. Tomek nam dokończy pozostałe elementy. No niestety, niestety nie wszystko udaje się no, zrobić tak, jakbyśmy sobie tego życzyli, ale i tak bardzo dużo mi pomaga przy projekcie. Jego pomoc jest naprawdę mega nieoceniona. Także na dzień dzisiejszy kończymy. Życzę miłego oglądania, miłej niedzieli. Trzymajcie się, powodzenia, cześć!